Cześć, znajdujemy się w wieżowcu Wybickiego 1 i mam dla was bardzo smutną informację.
Jest dzisiaj oczywiście Elbląski MK.
No pewnie, że jest, nie zapomniałem.
Możesz mu pokazać moją twarz śmiało, a ja...
Nie, poczekaj, ja tutaj najpierw pokazuję te. Sami widzicie, co spotkało naszego biednego Zremba. Ulica Wybickiego 1 w Elblągu, dawniej rodziny Nalazków, ale...
Pokaż pracowanie rygielka.
No patrz.
Czekaj, o.
Elbląski MK tutaj się bawi ryglem. Daj też się pobawić.
O Jezu, ale... Ty, jak...
Brudny trochę, ale...
Kurde, mogłem wziąć śrubokręt.
Czekaj.
No.
Ale jakby to tutaj nie było oryginału, nie? Tutaj był zmodernizowany, ale dobra. Chodźmy w sumie poszukać konserwów albo miejsca, gdzie jeszcze nie ma drzwi. Także my stąd przenosimy się na inny kadr. Tutaj tak to wygląda od drugiej strony. Tutaj przy okazji tutaj macie tak mechanizm rygla. Tak ten rygiel działa. Smutny widoczek, naprawdę. Wy nawet nie wiecie, jak tutaj mi jest smutno. Przyszedłem sobie tutaj nagrać miks windowych, no i taki widok zostałem, nie?
Mi też.
Ja w to po prostu nie wierzę. Jeszcze please, żeby jakieś części chociaż były do zagrobienia se.
No.
I dotarliśmy już na parter, niestety konserwatorów nie znaleźliśmy. Jeżeli są, to pewnie są gdzieś w szybie. No i demontują dalej naszego Zremba pięknego. Jaki smutny widok.
I to słuchajcie, świeża wymiana.
No bardzo świeża wymiana.
Dobra, nie ruszajmy już tego.
No nie ruszajmy już tego. Jeszcze wyjdę i pokażę wam tego bloka z zewnątrz. I tak wygląda to smutne miejsce z zewnątrz. Nie nawiązaliśmy kontaktu z konserwatorami, ani nie znaleźliśmy żadnych części przed klatką.
No właśnie. Tu jeszcze ZREMB jeździ, słuchajcie. A on też już niedługo zakończy pewnie.
Tak, tu jeszcze ZREMB jeździ. Mogę go wam pokazać nawet, bo tutaj jest takie...
Tak jakby ty, a przejedziemy się, dawaj.
Tak jakby otwarte. No takie, nie wiem, na drugie piętro się przejedziemy.
Czekaj.
Albo dobra, wjedziemy na 10. Wygraliście, widzowie.
Ej, co jest na dupie? Stoi.
No tak, pewnie ktoś chciał przejść do klatki, która jest wymiana. Także my wam to wytniemy. Już tutaj Zrembik dojeżdża tak na pożegnanie. Wjedziemy sobie na dyszne.
Trzymaj, potrzymaj mi.
Dobra, potrzymam ci, ty wbijaj. No i taki, dokładnie taki panelek tam był w tamtej klatce, która zarypała.
Słuchajcie, tak się tym miodzie jedzie.
No tak się tym miodzie jedzie. Dokładnie taki panelek. Jesteśmy teraz na Wybickiego ogólnie 2. Taki panelek był. Tak się tym miodzie jedzie, naprawdę, kurde, super, nie? No tylko że po prostu tamten ZREMB już dokonał niestety swojego żywota. I kurde, nawet części się nie udało zagarnąć.
No.
Co to w ogóle ma być? Powiecie mi. Czy nie? Czy w ogóle nie znacie tego chamstwa? W tej klatce jest wymiana obok, tutaj w tą stronę. A w tą stronę pewnie sobie myślicie, że kolejny ZREMB.
Dokładnie.
Ha. Niedoczekanie wasze. Zaraz wam pokażę, co tam jest.
Niedoczekanie. Naprawdę.
Nie zjeżdżamy tym, słuchajcie.
Brak mi syf.
<laughs> Dobrze to nazwałem.
Brak mi słów, no. Nie zjeżdżamy tym lift projektem.
Jeszcze ryzykowali życie, słuchajcie.
Tak. Sami widzicie, troszeczkę smutniejszy odcinek, ale udało mi się załapać przejazd jeszcze tamtym zrębem, nie? Dlatego ja już się z wami żegnam z tego miejsca. Zdawali dla was relację Mati08. No i Elbląski MK, tylko że on się troszeczkę zaciął. I cześć.
No, właśnie.